Dzień dobry Państwu, witam kolejnego dnia. E, dzisiaj jedziemy na sekundę, dokładnie dosłownie na sekundę do Szczytna, do Rossmanna. E, potrzebujemy tam kupić jakiś zapas dla nas. Wczoraj planowaliśmy z Bugi w ogóle taką posiadówę, wiecie, dłuższy, znaczy dłuższy, no wieczorne, wieczorne siedzenie na tarasie, drinki i tak dalej. Natomiast Nela niestety płakała, miała jakąś, jakąś gorszą po prostu noc i nam się nie udało posiedzieć. O, wezmę wodę do samochodu. Jak to z dziećmi, z dziećmi się nie da nic zaplanować. A tak dużo osób do Bugi napisało, bo ja śmieszne takie nagrałam na Insta, że, że Bugi się umawiała i nie przyszła coś tam. A ludzie do Bugi zaczęli pisać w ogóle, co się stało, gdzie ona jest. <laughs> Boże, spokojnie, spokojnie. Wiedziałam, ona jest po prostu pokój obok, natomiast no wiecie. Tak to jest z dzieciakami. Nic się nie da zaplanować. Jedziemy teraz do Szczytna. Wczoraj byliśmy w Kadzidłowie, jak widzieliście. Widzieliście w ogóle kawałek, czy nie? Bo chyba widzieliście. A później idziemy na basen. Patrzcie, jaką mam stylową bransoletkę w ogóle. Trzeba okulary. Ale pięknie. No, słońce świeci. Pokażę wam te kwiaty, bo... Szybko, szybko! Płacz, bo nie wzięła okularów. Weź ją, Darek, bo jej przykro, że nie ma okularów. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty.
Ej, jestem opalony, <laughs> tu mi opalenie schodzi.
Słuchajcie, misja samoopalacz. Jedziemy kupić samoopalacz, bo nie wzięliśmy z Wawy.
Ale słuchajcie, od soboty, a dzisiaj mamy czwartek, czyli cztery dni.
Trzymało się.
Cztery dni, tak.
Słuchajcie, jedziemy kupić, będziemy w Rossmannie, kupimy sobie samoopalacz piankę i będziemy się dzisiaj opalać. Bo trochę nam się wypłukało przez ten, nie? Przez...
A na twarzy mam ten sobie popsik tam w nocy tak psik, psik, psik.
Yy...
I rano się budzisz, masz brązową twarz, a białe ciało.
Po... Co dostałam za powiadomienie z pracy?
Yy, rzepaczka pewnie przyszła jakoś. Pan nas wypuścił. Pisałem do Szusz, ale jakoś się nie odezwała, pewnie śpi jeszcze.
Pewnie śpi, pewnie wiesz, oni, oni żyją w swoim świecie.
Oni żyją w swoim świecie, mają łódkę.
Nas. Tak.
Pewnie też jakbym miał łódkę. Gdzie idziemy?
Do Szczytna. Jedziemy, kochani, do Szczytna, do sklepu, do, do Rossmanna na chwilę.
Bro.
O, no proszę, no proszę, tata. Zapomniał.
Już zapiąłem paski, nie martw się.
Po imprezie wczorajszej.
Słuchajcie, rodzice przyjechali, zajęli się naszym dzieckiem. Nie tak długo wczoraj nie siedzieliśmy.
Ale <laughs> intensywnie w końcu.
W końcu mogliśmy posiedzieć po pięciu dniach. Nasze dzieci dały nam posiedzieć. A dzisiaj, o patrz, jaki to jest fajny kąt, tak strasznie daleko masz kamerę, weź spróbuj.
I poszły spać. Pokaż.
Weź sobie.
O, lepiej widać.
O, lepiej, nie?
Do vlogowania super. Chociaż jest cięższy ten stand, więc dajcie znać, czy wam się podoba tak bardziej niż tak jak nagrywam o tak.
Cięższy jest, ale fajniejszy jest. Ja lubię tak właśnie.
Tak lubisz blisko?
No nie wiem, ja tak lubię, taki lepszy.
Zaraz nagrywam film z Bugi. Ojejku, powiem wam, że dawno nie nagrywałyśmy filmu i marzyło mi się to, żebyśmy coś nagrały i będziemy reagować na nasze stare filmy. To może być zabawne.
A ten, a pokażę wam. Oczywiście mam tutaj switch poda, za którego trzeba było dopłacić. I tą rączką się tak fajnie zgina, widzicie? Bo to jest specjalnie tak zrobiona dla, dla vlogerów.
Mhm. Pająk taki.
No, taki pająk. Zamówiłem takie coś, że możecie podłączyć jeszcze światło. A światło mamy z Lume Cube. I jest to lampa i jednocześnie powerbank, taki super bajer. Możecie włączyć, to macie, nie wiem czy to widać dobrze.
Widać?
W cieniu musiałbym pokazać, o. Możecie zwiększyć moc. Ja ostatnio to używałem do malowania klatki, słuchajcie, bo zabrakło mi światła. Zawsze używałem wszyscy takiego profesjonalnego, wiecie, oświetlenia.
Mhm.
Ja sobie wziąłem takie malutkie. To jest fajne, możecie przypiąć na ten. I ogółem to jest bardzo drogie, kosztuje mniej więcej z dwieście dolarów. No to nie jest aż takie drogie, ale zapłaciłem cło chyba sto dziewięćdziesiąt
O rety.
złotych.
Mhm. A dla tych, co nie są zainteresowani sprzętem, idę wam pokazać, jak wygląda plac zabaw, bo tu Leoś Komandos właśnie wykonuje misję.
Sprzętem.
Pokażę wam kawałek. A pewnie już się zorientowaliście, że jesteśmy w Naturze Mazur. Nie wrzucaliśmy, nie, nie oznaczaliśmy się, gdzie jesteśmy, ze względu na to, że póki tu jesteśmy, tak? Hej, Leosiu! Małpko!
I tak, i ja wspinałem się po tym brudnym, nie po linie.
Po brudnym? Co, co, po tym wchodziłeś? O, po tym?
Tak.
Aha, i po linie nie wchodziłeś?
Tak, no bo trochę umiem.
Trochę umiesz, jesteś Spidermanem. No Leoś to jest, słuchajcie, tutaj Komandos, komandos.
I jak ktoś mi pomaga, to wtedy już trochę umiem, a jak nie, to nie.
Leosiu, podobały ci się wakacje?
Tak.
Super hotel, co? Fajnie spędziliśmy czas. Rodzice się pakują.
A my siedzimy na placu zabaw, jeszcze korzystamy. Wow! Ale duży chłopak. Jak ostatnio się widzieliśmy, to był taki jak moja Balbina. Taki mały, a teraz taki wielki chłop. Bardzo mi się podoba.
My jutro uciekamy już.
Tak, ojejku, jak szybko tydzień minął.
Niestety.
Nie wiem w ogóle kiedy.
No, rodzice zostają do poniedziałku.
Mało nagraliśmy.
Bardzo mało nagraliśmy, ale chyba znaczy to, że odpoczęliśmy.
Że odpoczęliśmy.
W końcu.
Mam zamiar dzisiaj jeszcze skorzystać z basenu.
Tam idzie Krzysiu.
Krzysiek jest?
Tak.
Idzie z młodą, no. Ja z Paulą zaraz będę nagrywać.
To my idziemy już wtedy.
Gdzie idziecie?
No, idziemy nagrywać z tobą.
A ty też będziesz nagrywał?
No ja wam pomogę wszystko tu ustawić i wiesz.
Poczekaj.
Ja już jestem nagrzany.
Darek jest nagrzany na to nagrywanie.
<laughs> Ale naprawdę wypocząłem tutaj, fajnie było. Trochę pogody nie mieliśmy, ale dzisiaj zobaczcie, jakieś piękne słoneczko. Ostatni dzień.
Lasiu! Jak się jedzie szybko na żyrafie? Pokaż. Z całej siły. Wow, jak szybko. Jeszcze mocniej. O! Kochani, ostatni dzień, właśnie wyjeżdżamy. Niedługo idziemy jeszcze.
Już się wymeldowaliśmy.
Tak, wymeldowaliśmy się.
Oddaliśmy pokój.
Idziemy jeszcze na plażę, poleżeć sobie, odpocząć się, zrelaksować.
Na plażę.
Jest piękna pogoda. Wiecie co, przez cały pobyt, jak byliśmy tutaj tydzień, no to trzy dni były takie pochmurne.
Ale nawet nie zwróciłem na to uwagi, tak wiesz?
No, jakoś tak nam minęło, wiecie, była i Paula, i, i Krzysiek, i dzieciaki się bawiły i wiecie, dla dzieci to tak najważniejsze, żeby się razem pobawić, nieważne czym. Dzieciaki tak nie patrzą na pogodę, tym bardziej, że jest, że jest basen.
Tutaj wygląda właśnie hotel.
No, hotel pięknie wygląda. Tutaj plac zabaw bardzo fajny, lubię takie place zabaw, gdzie dużo do robienia, dziecko się długo zajmie.
Polecamy wam ten hotel. Polecamy tam wam, wam ten hotel, jak będziecie chcieli tutaj przyjechać. I polecamy z obiadu kolacją.
Tak, bierzcie sobie pakiety, pakiety się bardziej opłacają.
Tego co jak my, jak my chcielibyśmy przyjechać tutaj, to trzeba minimalnie na trzy dni z pakietem. Nie wiem, jak jest teraz, jak będziecie zamawiali. Ale to się mega opłaca i taka kolacja jest od siedemnastej do dwudziestej chyba pierwszej.
Pierwszej? Czyli bardzo długie widełki, można przyjść sobie wcześniej, a jak ktoś woli wieczorem posiedzieć.
Bardzo długie.
My w ogóle wczoraj siedzieliśmy półtorej godziny na kolacji, po prostu na tarasie, było przepięknie.
A najfajniejsze jest to, że nie ma komarów. Może to taka głupia rzecz, na którą zwracamy uwagę. Będziemy tędy chodzić, nagramy tędy jeszcze.
Ale ważne, w domu były, pamiętacie ostatnio.
Mamy ścieżkę do samej plaży, a tu mamy też drugą plażę. Budują tutaj budynek, niedługo tu można będzie robić wesela i różne uroczystości. Dobudowywują. Tutaj na naszej plaży jest pan ochroniarz. Takie miejsce na ognisko tutaj. Hop. O, bateria nam pada powoli. Wczoraj tu siedzieliśmy.
No i w ogóle polecamy, e, polecamy wam urlop nad jeziorem, bo jest ciepło. Jest ciepło, jest woda jest ciepła, jest przyjemna, dzieciaki się mogą pokąpać, nie jest jakoś głęboko, nie ma wielkich fal.
I klimat jak nad morzem.
Jest, e, możecie dzieciak, na dzieciaki patrzeć, są w zasięgu wzroku e, i jest bezpiecznie.